Szczęść Boże w 21. niedzielę zwykłą w ciągu roku. Mowa wielu ludzi jest nie do zniesienia. Mówią dużo i o niczym. Toczą potoki słów, byleby tylko być na świeczniku. Kiedyś jeden z profesorów na konferencji powiedział: nie słyszałem pytania, ale odpowiem. Nie na temat, ale miał swoje 5 minut. Czemu tak ludzie mówią o Jezusie, że Jego mowa jest trudna i ciężka jest do słuchania? Bo po pierwsze, nie jest to mówienie o pogodzie, ale o życiu. Po drugie, słowa Jezusa mają znaczący wpływ na nasze życie. Po trzecie, kiedy dobrze wsłuchamy się w słowo, nie możemy pozostać głusi na to, co dotarło do naszych uszu i należy coś zmienić. I tak się zastanawiam, co jest gorszącego w Słowie Bożym. W którym momencie swojej działalności Jezus zrobił coś, co mogłoby nas od Niego odsunąć. I nie mogę się doszukać. Jedyne, co może człowieka zniechęcić do Pana Boga, to to, że stawia wymagania, które mają sprawić, że staniemy się lepszymi ludźmi. Wymagań nie lubimy, bo to zawsze zakłada jakiś wysiłek. Ale jak z drugiej strony się popatrzy, jak się nie wysilimy, to będzie przeciętność naszą miarą. A to nie jest pożądany efekt. Dlatego człowiek dziś stara się zabłysnąć na wiele sposobów, które niestety nie są ani moralnie, ani ideologicznie poprawne. Dlatego wielu uczniów wycofało się i nie chodziło już z Jezusem. Niestety ze smutkiem możemy stwierdzić, że nie mamy jakiegoś wielkiego przełożenia na życie innych ludzi, jeśli w nich nie ma chęci do poprawnego życia, które nie boi się wymagań. Jedyne, co nam pozostaje, to troska o własne życie, by w nim jak najwięcej było dobrych momentów i świadectwa. To mimo wszystko może mieć znaczący wpływ na czyjeś decyzje. Zobaczmy, że w dzisiejszych czasach ciężko jest nam odróżnić prawdę od fałszu. Przy całym natłoku informacji, jakie na nas spadają, nie wszystko jesteśmy w stanie wychwycić. Jezus kwituje to słowami: wśród was są tacy, co nie wierzą. Jednym ze skutków pandemii było odejście wielu ludzi z kościoła, bo był to pretekst, żeby przestać chodzić. I ci ludzie uwolnili się od obowiązku, którego nie akceptowali ani nie rozumieli. Niestety dyspensa przekreśliła ich szanse na zmianę życia. Ale nie są to stracone szanse, bowiem czas może jeszcze wszystko w ich życiu przemienić. I w tym wszystkim ważna jest nasza rola, żebyśmy pokazali, że w Słowie Boga, że w wierze i w sakramentach jest nasza siła i radość. Z naszej pozycji nie mamy liczyć na to, że my poznamy Boga w całej okazałości. Nie jesteśmy ani na to przygotowani, ani nie jest nam to na tym etapie potrzebne. Nam wystarczy wiara i zaufanie, że On wie, gdzie ma nas prowadzić i da nam to, czego potrzebujemy koniecznie. Wszystko inne jest dodatkiem, który możemy wykorzystać dla ewangelizacji. Jezus mówi: słowa, które wam dałem, są duchem i życiem.
Ale czy wierzymy w ich moc? Ja tak sobie patrzę na ludzi w czasie mszy. Patrzę, bo mam dobre miejsce, gdzie wszystko widać. I zastanawiam się, jak to jest być na mszy, a nie odezwać się i patrzeć bez emocji w ławkę. Jaki z tego pożytek dla człowieka? Przyszedł na spotkanie z Jezusem, czy dla pozostałych uczestników, żeby mówili później, był w kościele? To też są dwie różne rzeczy. Być w kościele budowli i być w kościele wspólnocie. Trudność słów Jezusa nie wynika z ich treści, ale z naszego nastawienia. Im mniej w nas oporów, by robić to, co On do nas mówi, tym większa swoboda działania. Więc odpowiedz sobie na pytanie, co ty chcesz zrobić wobec tego, co mówi nam Bóg? Odejść, by spodobać się światu, czy zostać i sprzeciwić się światu? W grę wchodzi życie. Odchodząc, przyjmujemy ograniczone życie w świecie. Zostając, otrzymamy życie wieczne. To nie jest tylko subtelna, kosmetyczna różnica. To niemalże przepaść. Bóg daje nam życie wieczne, ale my prośmy o łaskę wiary, by nie odrzucić tego, co nas ożywia. Jezus nie ma w sobie nic z polityka, który patrząc na wyborców zmienia swoje poglądy, by zyskać głos i przychylność. Nie szuka poklasku ani ludzkiej chwały. Przyszedł objawić nam wspaniały zamysł Ojca. Przyszedł doprowadzić najbezpieczniejszą drogą do wiecznego zbawienia i szczęścia. Ale wybór pozostawia oczywiście nam, byśmy sami zdecydowali, czy pójdziemy w swoim kierunku, czy powiemy z pełną wiarą jak apostołowie: Panie, do kogoż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. A myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś świętym Boga. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.